Chodź, Fidel. Po x latach w końcu można znowu otworzyć okno. Chodź. Dawaj. Hop, zobacz, jak przemeblowałem. No, dawaj, chodź. Nie wiem, czy to w ogóle... Nie pamiętam, kiedyś mogłeś usiąść przy oknie. Chodź, zobacz. Pan przemeblował wszystko. Możesz w końcu się przy oknie położyć. No, hopaj, no idź tam, no. Dawaj. Co taki wstydliwy jest? Chodź. No chodź tutaj. Zobacz. Będzie lato. A, bo ty na swoje miejsce teraz się położyłeś, co? Inaczej zupełnie. Inaczej jest, tak? Nie odnajdziesz się, czy się odnajdziesz? No odnajdziesz się. Spójrz się na mnie tutaj. Dobrze jest? Ale zobacz, chodź tu. Zobacz, Fidel. No, tu będziesz mógł w końcu przy oknie poleżeć sobie, jak je uczysz, umyjemy do końca.